Dzisiaj Wam powiemy, teraz Wam powiemy o takim węglowodanie, który jest niebezpieczny, naprawdę niebezpieczny dla zdrowia.
Prawdopodobnie przez wiele ostatnich lat spożywałeś, spożywałaś ten dodatek w różnego rodzaju pokarmach. Ten dodatek uważany jest rzeczywiście za zdrowy i bezpieczny, to powoduje takie sytuacje i takie choroby jak cukrzyca, otyłość brzuszną i niezliczone problemy z jelitami.
Bracia Rodzeń. Zdrowie zaczyna się od wiedzy. Wiedzę znajdziesz w książkach Braci Rodzeń. Szczegóły na stronie www.braciarodzen.pl.
Dzisiaj Wam powiemy, teraz Wam powiemy o takim węglowodanie, który jest niebezpieczny, naprawdę niebezpieczny dla zdrowia. A żeby było śmiesznie, wielu, no chociażby naszych przyjaciół dietetyków, promuje go jako ten spoko, dodawany jest też do wielu pokarmów, z czego wiele osób nie zdaje sobie sprawy. No a my jesteśmy przecież po to, żeby Wam to mówić i przestrzegać Was przed nieodpowiedzialnością wielu osób.
Prawdopodobnie przez wiele ostatnich lat spożywałeś, spożywałaś ten dodatek w różnego rodzaju pokarmach.
To taki quiz zrobimy za chwileczkę, no za jakiś czas dowiesz się, jaki to dodatek, ale paradoks polega na tym, że faktycznie ja sam, jak przygotowywaliśmy się do tego filmu, zorientowałem się, że jadłem tego dużo. Nie dziwię się, że ważyłem wtedy 20 kilo więcej.
I mimo że powszechnie ten dodatek uważany jest rzeczywiście za zdrowy i bezpieczny, to powoduje takie sytuacje i takie choroby jak cukrzyca, powoduje otyłość po prostu brzuszną i powoduje niezliczone problemy z jelitami.
I ja myślę, że tutaj trzeba podkreślić fakt, że jednym z tych niezliczonych problemów z jelitami jest chociażby zaburzanie tej prawidłowej flory jelitowej. Na szczęście ta dziedzina mikrobiomu czy mikroflory jelitowej rośnie i coraz więcej przekonujących dowodów jest na to, że naprawdę musimy bezwzględnie dbać o te bakterie, bo one warunkują nasze zdrowie nie tylko fizyczne, ale psychiczne.
I w takim świecie po prostu żyjemy, że mimo iż ta substancja czy ta cząsteczka nie jest cukrem, który znamy, to jest zdecydowanie gorsza niż cukier. No, czego nie rozumiesz, Łukasz?
No tak, no bo jeżeli coś na przykład nie jest słodkie, a to, o czym mówimy, nie jest słodkie, faktycznie nie jest nazwane cukrem, więc na ulotce informacyjnej, na tej etykiecie nie będzie to wchodzić w tą pulę cukru, no to jak dla mnie idealny produkt do manipulacji i do oszukiwania. I jeszcze dodajmy do tego, że no z całym szacunkiem dla tych dietetyków normalnych, wyedukowanych i którzy przekazują prawdziwą, aktualną wiedzę, no ale wielu jednak tych piramidowych dietetyków no, twierdzi, że to jest produkt jak najbardziej spoko i powinniśmy go jeść, oczywiście w umiarkowanych ilościach, no bo wiadomo, no, umiarkowanych ilościach.
I Łukasz, ja ich rozgrzeszam, dlatego że jeżeli jesteś dietetykiem piramidowym, czyli jesteś pracownikiem systemu, no to raczej masz na tyle sprany mózg przez system, że śpiewasz tak jak system. I pewnie nie masz czasu zweryfikować tych informacji i ufasz tak beznamiętnie systemowi, że wręcz masz przekonanie, że to, co mówi system, to, co mówią te odgórne towarzystwa, jest świętą, jedyną i wyłączną prawdą. Otóż za głowę byś się, człowieku, złapał, gdybyś zorientował się, w jaki sposób te odgórne zalecenia są tworzone i jak wiele monety musi się przesypać po to, żeby dane substancje zostały uważane za zdrowe, a rzekomo są bardziej szkodliwe niż cukier.
To prawda, to prawda. Znając coraz bardziej tą branżę, to za głowę się można złapać. No to nie wiem, czy się domyślacie, jaka to jest substancja. Proponuję, żeby się zastanowić, a może dajcie znać w komentarzu, o czym my teraz mówimy.
Koniecznie dajcie znać w komentarzu, napiszcie, uważam, że to jest i substancja, o której właśnie powiedzieliśmy. A ty wiesz?
No ja wiem, przypomnę ci, że ja się przygotowywałem do tego filmu. Już wiem, o czym mówimy, ale jeżeli ty nie wiesz, jakby wy nie wiecie, to my wam pomożemy.
Tak, no pomożemy. Substancję tą, ten dodatek można znaleźć w takich produktach jak chipsy chociażby,
I teraz wyobrażam sobie, że część z was, no część z osób, które jeszcze nie są na stylu niskowęglowodanowym, właśnie po prostu ma te chipsy, te z grilla, że niby zdrowe tam reklamują, ma w ręku.
z młodych ziemniaczków.
Tak jest. I teraz sobie odwróćcie i zobaczcie na etykietę, co tam jest i zaraz, zaraz się przekonacie, czy to faktycznie ten węglowodan.
Ale żeby nie było, to nie tylko chipsy, ale też jest to w chlebie na przykład, w różnego rodzaju chlebach, bo chleb czasami nazywa się tylko chlebem, a jest to jakaś substancja chemiczna uformowana w kształcie chleba.
I niestety jest to w produktach dla dzieci, mówię tutaj o mleku modyfikowanym, jest ta substancja bardzo często w lodach, jest ta substancja często też w suplementach tych takich nieczystych, których my nie promujemy.
Bardzo często i jest to wręcz plaga, jeżeli chodzi o produkty dla sportowców, różnego rodzaju energy drinki, różnego rodzaju przekąski dla sportowców. To jest prawdziwa plaga tych dodatków chemicznych.
No dokładnie. I teraz problem polega na tym, z tą substancją, z tym węglowodanem, ewidentnie tak go trzeba nazwać, że On jest gorszy, jeżeli chodzi o wpływ na wyrzut glukozy do krwi, gorszy od cukru. No to jeżeli już wiemy, że cukier to jest biała śmierć faktycznie, no to jak to jeszcze musi potężnie źle wpływać na nasze zdrowie?
A z drugiej strony zobaczcie, jak przemysł spożywczy dostosował się do naszej świadomości i wiedzy, kiedy już wiele osób z nas, a już na pewno ta społeczność niezależnie myśląca wie, że cukier to nie krzepi, tylko cukier wręcz zabija i dobija gwoździe do swojej trumny. No to zamiast tego cukru lub innych substancji trzeba dodać coś i zrobić wszystko, żeby było uważane za bezpieczne.
Tak jest.
No nie można w żaden sposób ufać przekazowi temu mainstreamowemu.
Dokładnie.
Trzeba wziąć sprawy w swoje ręce, czyli wziąć produkt w swoje ręce i czytać etykiety w poszukiwaniu czego? No odpowiedzmy, czego w końcu?
No to jest maltodekstryna, która występuje pod wieloma nazwami.
I zapamiętajcie sobie to maltodekstryna. Kupując jakikolwiek produkt pakowany, szukajmy maltodekstryny, bo broń Boże, nie może ona znaleźć się na Twoim talerzu. Jakby to niektórzy dietetycy powiedzieli, może, może, bo to bezpieczne, tylko w umiarkowanych ilościach. Otóż unikajcie tego jak ognia, żadne ilości. Oczywiście jak przypadkowo przez niewiedzę gdzieś to wpadnie raz na jakiś czas, to pewnie nic się nie stanie, ale w żaden sposób świadomie nie dopuszczajcie tego produktu do swojego organizmu.
I ja bym chciał zwrócić uwagę na wielką manipulację i umiejętności manipulacji przemysłu, ponieważ w interesie przemysłu jest to, żeby dodawać takich rzeczy do produktów. No ta maltodekstryna nazwana jest także dekstryną, ale musicie sobie wyobrazić, w jaki sposób ona jest tworzona. Ze skrobi. Skrobia jest takim ciągiem glukozy. Ziemniaki to skrobia. Mówi się przecież o skrobi opornej, czyli wystarczy ziemniaka ugotować, włożyć do lodówki, następnego dnia sobie go zjeść i ta skrobia jest oporna, czyli nie rozbija się tak szybko na pojedyncze cząsteczki glukozy, co powoduje, że jest niższy indeks glikemiczny, czyli ten wyrzut glukozy jest wolniejszy. No a to dziadostwo, które nazywane jest też skrobią modyfikowaną, no i to jest mocno, wybitnie, tak nawet po chamsku przetworzona skrobia, bo bierze się skrobię z kukurydzy, bardzo często ta kukurydza jest wcześniej pryskana glifosatem i to jeszcze się poddaje procesom chemicznym i rozbija się tą skrobię jeszcze na krótsze te łańcuchy.
Ale po co się rozbija na krótsze, a nie na te pojedyncze cząstki cukru? Dlatego, żeby móc nazwać to nie cukrem, tylko móc nazwać to skrobią. A skrobia, wiadomo, wiele osób uważa, no i sama w sobie skrobia jest w porządku w tych rzeczywiście umiarkowanych ilościach. Ale maltodekstryna, która wybitnie podwyższa glukozę, która wybitnie podwyższa insulinę, nie ma nic wspólnego z czymś, co przysłuży się Twojemu organizmowi.
No to jakie to wszystko ma konsekwencje dla organizmu? Jak myślicie? Czy dobre, czy złe? No chrząknąłeś, to teraz się tłumacz.
Chrząknąłem, bo pytasz, kiedy już wcześniej powiedzieliśmy, co to jest i jakie negatywne konsekwencje ma na organizm. Można się tylko domyślać, że skoro dany składnik podwyższa poziom glukozy wybitnie bardziej niż cukier, no to w konsekwencji podwyższy poziom insuliny. A skoro już na tych kanałach trąbimy od paru lat, że chcielibyście mieć i chcielibyśmy mieć insulinę na niskim poziomie, żeby długo i pięknie żyć, a już na pewno, żeby nie zachorować metabolicznie, no to ta maltodekstryna, czy dekstryna, czy skrobia modyfikowana powinna być traktowana jako gwóźdź do trumny metabolicznej i w niczym i w żaden sposób nie przysłuży się Tobie dla długiego i pięknego życia.
I to jest taka podpowiedź dla osób, które się odchudzają, które chcą wyzdrowieć metabolicznie, ale z jakiegoś powodu nie wychodzi. Są w stylu niskowęglowodanowym, nie jeszcze takim czystym, wspomagają się różnymi rodzajami produktami częściowo przetworzonymi i warto w tej sytuacji zaglądnąć, czy czasami nie używamy odżywki z dodatkiem maltodekstryny, czy czasami nie używamy suplementów, w których jest ta maltodekstryna, czy nie mamy jakichś gotowych produktów, nawet z naklejką niskowęglowodanową, do której dodają maltodekstryny. I jeżeli tak jest, no to bingo, musimy zmodyfikować to jedzenie i wyeliminować ją całkowicie ze swojego przepisu.
I ja już współczuję wielu z Was, dlatego że kiedyś to było łatwiej, no ale czasu nie cofniemy. Pewnie, że kiedyś wchodziło się do sklepu, brało się te jajka, brało się tą kiełbachę, brało się to mięso, tak, brało się to pieczywko, no ale tak naprawdę to pieczywo było z innej mąki zrobione, tego pieczywa nie jadło się od rana do nocy, a jak już zjadło się te węglowodany w postaci pieczywa, to potem były jajka, potem było tłuste mięso, potem było nawet jak to pieczywo, to posmarowane albo smalcem, albo grubą warstwą masła. Generalnie odżywialiśmy się niskowęglowodanowo, mało który produkt był pakowany i dosypywana tam była maltodekstryna, praktycznie to nie istniało. No dzisiaj współczuję Wam, współczuję Tobie i Tobie, bo jeżeli masz na swojej liście priorytetów, żeby długo i pięknie żyć, no to przykro mi, to jest trudna informacja, ale bez czytania etykiet się nie obędzie. Bez tych trudnych często decyzji zakupowych i włożeniu do koszyka produktu, który należy przeczytać, no nie ma takiej opcji. Potem będziemy wydawać na drogie leki.
I teraz wiedząc, że maltodekstryna powoduje chociażby wzdęcia, powoduje problemy jelitowe, Powoduje zaburzenia flory jelitowej, to przypominam siebie te 7 lat temu czy 10 lat temu jako lekarza, do którego no przecież wielokrotnie zgłaszał się pacjent z problemami jelitowymi. No przecież wtedy w życiu bym nie pomyślał, żeby analizować u tego pacjenta sposób jedzenia, sposób odżywiania, nawet jeśli potem już miałem tą świadomość, to nawet tego czasu nie było w gabinecie. No przecież dlatego między innymi otworzyliśmy ten kanał, żeby móc gdzie kierować pacjentów, bo w gabinecie, w systemie nie ma czasu. I teraz myślę, że biorąc pod uwagę to, jak skonstruowany jest system, że lekarz nawet ten świadomy nie ma czasu, żeby to wszystko przeanalizować, to uważam, że to jest moment, żeby brać zdrowie we własne ręce i tylko ty jesteś w stanie sprawdzić, co ty jesz, tylko ty jesteś w stanie spojrzeć prawdzie w oczy.
Pamiętajcie, zdrowie zaczyna się od wiedzy. Dzisiaj z jednej strony mamy świetne czasy, bo wiedza jest na wyciągnięcie ręki, na jedno kliknięcie, a z drugiej strony mamy przekleństwo wiedzy, bo ostatecznie trzeba komuś zaufać. Cieszymy się, że tak licznie i tak masowo i tak rzeczywiście masowo i licznie to dobre słowa, budzicie się i zaczynacie niezależnie myśleć i tę drogę niezależnego myślenia zaczynacie z nami. Gratulujemy Wam, żyjcie pięknie, zdobywajcie wiedzę i nie dajcie się w konia zrobić tym, którzy układają ten system, w których interesie nie jest wasze zdrowie, tylko w interesie jest ich interes.
No właśnie, do tego nie dopuścimy, a ty miałeś powiedzieć, zapomniałeś, to ja ci przypominam, że statystyki są takie naszego kanału, że jednak sporo osób regularnie powracająca tutaj nie walnęła w kciuka, więc będziemy teraz częściej przypominać i prosić Was o walnięcie w kciuka. I to bardzo ważne jest z tego względu, że no, ta sztuczna inteligencja, jednak te algorytmy no, promują cały czas to walnięcie w kciuka.
Można pięknie żyć, trzymajcie się i do zobaczenia. Podcast.
A, to teraz w takim razie <laughs> ja, jeżeli słuchacie nas na podcaście, głównie na Spotify, to prosimy, ocencie ten podcast. Dziękujemy.
Dołącz do niezależnie myślącej i pięknie żyjącej społeczności.